No i pięknie, hokej, piękny sport, taki dynamiczny, szybki. Szybko do naszego studia przemknęła nie na lodzie, ale takim,
Tylko na lodzie, więc w pełni słońca. Spójrz.
chciałem powiedzieć takim krokiem jak na łyżwach. Kasia Ciepielewska, dzień dobry, Kasiu.
Na łyżwach na obcasie. <laughs> Dzień dobry. Witam Państwa. No i ja przyniosłam to słońce. Mogę sobie pogratulować dzisiaj.
Wreszcie, powiedziałabym wreszcie, wreszcie.
<laughs> Wreszcie, prawda? Ale tak przeczuwam, że i tak znajdzie się przynajmniej jedna osoba, która z dzisiejszej pogody będzie niezadowolona, bo ma być gorąco. Słuchajcie, gorąco i to no, jak w lecie, jak w najcieplejszy dzień lata. 27, 28, 29 stopni w cieniu.
Ja myślę, że takiej osoby nie ma wśród nas.
Nie ma? Na pewno? No to dobrze, no to śmiało mogę opowiadać.
Nie ma. Nie ma.
Mamy wyż nad Polską i ten wyż właśnie gwarantuje nam bardzo dużo słońca. Natomiast nad zachodnie regiony dzisiaj nasunie się płytka Zatoka Niżowa i na zachodzie są szanse na przelotne opady deszczu i burze, ale to głównie w drugiej części dnia. Na razie wszędzie słonecznie, bardzo ładny poranek, chociaż gdzieniegdzie na wschodzie jeszcze w tej chwili ścielą się mgły. No a przed południem, czyli około godziny 9:10, to nie jest najcieplejszy moment dnia, to jest godzina 9. Od 16 stopni na Suwalszczyźnie przez 20 w centrum do 22 w Poznaniu. A później po południu jeszcze cieplej, bo na termometrach zobaczymy od 23 na Suwalszczyźnie, przez 27 w Warszawie i Łodzi do 28, a nawet 29 na zachodzie. No niewykluczone, że na zachodzie temperatura będzie jeszcze wyższa. Będziemy czekać na informacje od Państwa, jak wzrasta ta temperatura na Państwa termometrach. Opady deszczu, tak jak mówiłam, i burze na zachodzie. Burze niektóre mogą być gwałtowne, z ulewami i z wiatrem w porywach do 70 km na godzinę. A w centrum, na wschodzie i na północy spokojnie dzisiaj, bez deszczu, niebo bezchmurne, wiatr słaby, może trochę
No to myślę, że po naszej prognozie pogody to niektórym szybko wzrasta temperatura już po poranku.
wzrasta temperatura, ale ciśnienie
Na
No i
spada,
termometrze.
ciśnienie jeszcze koledzy mi podpowiadają.
<laughs> ciśnienie leci. 998 hektopaskali dzisiaj. Nie za wysokie, ale przyzwoite może być ciśnienie. Jutro podobnie jak dzisiaj, czyli na zachodzie mamy szansę na opady deszczu, burze. Burze mogą pojawiać się również na południu, a u nas tu w centrum, na wschodzie, na północnym wschodzie jutro słonecznie i cały czas bardzo ciepło i do końca tygodnia będzie płynąć do nas ciepłe powietrze z południa kontynentu, więc wakacje piękne.
Czyli długi weekend, naprawdę?
W końcu się udało.
Tak. <laughs>
Długi <clears throat> poranek w Inowrocławiu u pana Zdzisława, proszę państwa. A, nie zdążyłem pokazać. No to już, proszę bardzo. Gorąco pozdrawiamy. 4:50 poranek tego słońca w Inowrocławiu. Oj, panie Zdzisławie.
Ciśnienie rośnie.
Moje jest ładniejsze, zobaczycie zaraz.
Ach, tam. Szklarska Poręba jeszcze od pani Jagody. Pani Jagoda to dopiero wysłała zdjęcie. Proszę bardzo, o poranku. Najpiękniejsze, jak mówi Szklarska Poręba na wiosnę. No, trudno nam negocjować, bo jeszcze nie przysłała Agata swojego zdjęcia. Może zrobimy jakąś małą rywalizację. Pięknie. Te dwa miejsca, Inowrocław, Szklarska Poręba, polecamy.
Daj mi szansę, mgły były, jak wjeżdżałam do Warszawy.
Dobra, a podejrzymy jeszcze Niechorze, bo interesuje mnie, jak wygląda Niechorze o poranku dzisiaj.
Faktycznie
A, proszę bardzo, no nie odbiegamy daleko od jakichś Wysp Kanaryjskich, prawda?
pięknie jak zawsze.
Można pomyśleć nad urlopem w Polsce. No dobrze, czyli mamy 27, 28,
Dzisiaj 25 stopni nad Polską.
A temperatura wody w Bałtyku to ile
29 stopni w ciągu dnia.
A sprawdzę właśnie, nie sprawdziłam jeszcze, tak.
jest? Jestem ciekawa, czy cokolwiek rośnie, czy nie rośnie. Bo to kilka stopni było.
Nie wiem, chyba jeszcze za wcześnie.
7?
Chociaż jak będzie kilka takich ciepłych dni, to i woda będzie cieplejsza, ale 25 stopni nad samym morzem na wybrzeżu.
Dobra, to rozdzielamy zadania. Kasia sprawdza, ja odpoczywam, a Agata zaprasza na skrót informacji.
Wodę. Agata wysyła zdjęcie.
Już teraz?
Już teraz.
Zapraszamy.